Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy. Dzisiaj szybki wypad na pobliską wodę PZW, metoda, klasyk. Pobudzony ostatnimi wypadami, przyjechałem sprawdzić, co się dzieje. No i nie było najgorzej, ale to już wy musicie ocenić. Zapraszam do oglądania. Witam Was, zaczynamy. Trochę plany się pokrzyżowały, bo lekki przymrozek, znaczy przymrozek. No i dobra, chciałem haki dwunastki, ale chyba jednak nie mam dwunastek, chyba wszystko zużyłem. Dobra, trudno. Damy to, co mamy. Zobaczymy. Dziś trochę bardziej będę stawiał bardziej na metodę. Zobaczymy. Może metoda coś dzisiaj odpali. Może co? Bo tak bardziej widzę, że tam takie bąble idą, ale tutaj tak właśnie kiedyś się naciąłem na te bąble, że właśnie szły. No to się okazało, że to pracuje ten. Tu mam trochę dzisiaj inaczej, bo mam Competition Carpa i do tego trochę peletu i kukurydzy, żeby troszkę jednak się wyróżnić tutaj na dnie, bo woda już jest taka czysta, te zielsko schodzi, więc no zobaczymy. Metoda idzie dosyć daleko. O, pięknie. Metodę chcę dosyć, dosyć daleko, żeby tam trochę tą głębinę złapać, bo to jest tak płytkie i tam przechodzi w takie głębsze, więc chcę trochę, mówię, tą głębinę złapać. A zobaczymy. O, rybka się spławiła. To na klasyka powinno coś tu dziubać, nie? Od razu odpalimy klasyka. Zanęta zrobiona, a robaki jeszcze. Kurde, te robaki jeszcze żyją. Tu białe są? Nie, tu białych nie mam. Ale gdzieś są, o. Dobra, widzę, że ostatnie podrygi białych. Już chyba tylko w niedzielę jeszcze skoczę. I zobaczymy, nie? Dwa białe na początku. Gdzie mi uciekasz? Deficyt białych. Macie liścia. Dobra, tam już wstępnie sobie ze dwa, trzy koszyki podrzuciłem. Takie wstępne. Metoda niech sobie spływa. Miałem iść na drugą stronę, bo tam jest słońce, ale też jest wiatr, więc mówię, jednak nie ryzykuję. Wstępnie tam już miałem, mówię, ze dwa koszyki rzucone. Rozproszyłem tą zanętę. Dobra. Metoda tak co pół godzinki, choć się boję, że ta drobnica zje, ale tak będę robił. A klasyk zobaczymy. Myślę, że klasyk może być standardowo ogień.
No i dobra, wędki rzucone. Tutaj fajnie bez fali, ja grubo ubrany, ale temperatura ma rosnąć, więc nie ma problemu. Dzisiaj już nie ma agregatu, więc cisza, jak na razie, nie zapeszajmy. Szczupal tam gania, więc ta drobnica gdzieś tu jest, ale mówię, musimy troszkę pewnie podrzucać, żeby ją tutaj zwabić. No i metoda, mówię, co 20 minut jakiś rzut. A klasyk, mówię, co 5, co 10 minut, co 5, nawet co 3-4 minuty będę przerzucał, bo trzeba trochę tam podsypać, żeby ta ryba zobaczyła, że tam kubka jest. Wtedy ewentualnie ta ławica gdzieś tam co pływa, to podpłynie. Chyba że jakiś leszcz podpłynie, ale to zobaczymy w trakcie. A mieliśmy pierwsze pociągnięcie, takie trochę zawstydzone. Takie pyknięcie. O, chyba znowu coś. Mam dwa białe, więc drobniczka może mieć problem. Hak chyba mam 16, ale pierwsze jakieś takie puknięcie. Ale zostawiło. Czekamy dalej. Czy coś jeszcze się zakręci, czy nie? Mam dosyć zbitą taką mieszankę, więc ona też tam dosyć długo pracuje, zanim się rozłoży. O, co to za ptaszysko. No dobra, no czekamy, aż coś tam jeszcze, coś, o, to tam widać nawet, o nie, to nie to. Dobra, ja obserwuję dalej szczytóweczkę. Mała rozkmina, bo się nic nie dzieje, ale widzę, że ta ryba jest, tak jakbym przeszedł na tam i tam rzucał, to ona jest tam. A tu gdzie rzucam, to właśnie na tym nie ma spławów. Dopiero ta drobnica i tam też szczupak gania tam, nie? Więc nie wiem, co robić za bardzo. Czy tu jeszcze chwilę poczekać, czy już reagować coś. Więc na razie myślę, ale najpierw przerzucę jeszcze raz na pinkę samą z białym, bo ostatnio też to różnicę robi, więc zobaczymy. A drugi plan to jest właśnie przerzucę się tam bardziej po skosie, gdzie ta ryba chodzi. No będziemy coś kombinować. No nic nie puka. A po prawo widzę, że jest drobniczka, bo są ładne spławy. Więc spróbuję jeszcze na pinkę. Jak pinka nic, to się trochę przesuwam w prawo. Robaki nieruszone. Dobra. Wchodzi pinka do akcji. Biały pinka. To zawsze gdzieś tam ruszało. Coś delikatnie na klasyka. Delikatnie bardzo. O, delikatnie. Jest coś? Nie wiem. Chyba jest. No, chyba będzie pierwsza rybka. No to dobrze. Jednak podeszły. O, jak bije ładnie. Jakaś większa płoteczka może być. Pan motorem podjechał, obserwuje, jak wyciąga.
Jest płoteczka. No. Jest pierwsza ryba. Dobrze, ładna. Są ryby. Pinka działa cuda. O, taka płoteczka. Dobra, pan jedzie furą. Wiadomo, oj, pinki mi uciekły, patrz, widzicie? Wiadomo pewnie, że jedzie tutaj, nie? <laughs> Dobra, tak, pinki uciekły, to dajemy pinki. Ze trzy pineczki. I rzucamy. Jest ryba. Jest płotka. Dobrze. Dobrze, dobrze. O, gdzie moja wycieraczka? Tu. Chwilę poczekaliśmy, płotka podeszła. Nawet, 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 nawet. Ach, tak prawie, że dorzucam. No ale trzeba daleko, bo ta ryba chodzi daleko. O, jest, dobra. Już myślałem, że nie ma ryby, ale podeszły takie malutkie. Znaczy malutkie, no zaraz zobaczymy, nie? Ale takie brania znowu takie, no takie se. No ale coś jest, coś tam buka, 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 mówię, puka, Boże, buka. Nie, no nie tak źle, proszę państwa. To nie są takie małe ryby, no. I biały, wszystko mi tu pouciekało, ale mam na żywo. Muszę dobrze zamykać, bo wszystko ucieka. Ale też pozbierałem trochę pinki i dałem do zanęty, żeby też tam robaczki trochę się poruszały. Dobra, lecimy, lecimy, póki ryba gdzieś tam w rejonie jest. Ryba jest, ale o, ale mała. Straszna drobnica, więc i nie chcę brać aż tak. Obdziubana jest, a brania nie widać, więc to musi być niezły tabun drobnicy. No nic, próbujemy. No nic, dzisiaj nic ciekawego, więc zjem sobie chleba. No i czekamy na razie. No ale coś... Drobniczka pewnie wali, tylko że nie ma większej. No zobaczymy. Na pewno zrobię kontrolny rzut w prawo, gdzieś o 20 metrów, bo widzę, że tam więcej spławów drobnicy. Może to coś nam da. A jak nie, to wrócę tutaj, gdzie byłem. No chociaż tam na środku widzę, że się spławia, ale to na środku, nie? Dałem dwa białe, bo znowu pusty hak, więc tam jest tej drobnicy pełno. No i było ze trzy brania i ciężko się będzie przebić, bo jest dużo małej ryby, dużo. Ta większa ryba się widocznie wycofała, bo 2 dni było już bardzo zimno, więc mi się wydaje, że ona się odsunęła, ale czy ta mała ryba jest na tyle duża, żeby Żeby ją zaciąć na ten sprzęt, to mam lekkie wątpliwości. O! Chyba jest. Nie wiem, czy jest. Coś czuję, powiem wam. Ech, chyba jest. No, chyba coś pyka, sryka. Ale brania strasznie delikatne. Ale założyłem dwa białe. Może to jest sposób, bo pinka biały to jest od razu, no nieduża ryba, no ale kurde, no są duże te ryby, tylko że coś tak, nie wiem. Nie brawo. No ale jest. No i co? Miodu już nie ma. Już niestety przymrozki zrobiły swoje. Ryba tak niechętnie, chociaż trzy płotki wpadły. Ale już pomału, pomału trzeba się szykować. Już ten fajniejszy taki okres, to tak fajnie brały, to już chyba minął, bo już cieplej to nie będzie. Widziałem tylko zimniej, więc trzeba się szykować na rzeźbienie już po 2-3 ryby na wypad. A jak będzie coraz zimniej, to i te 2-3 ryby będą fajne, więc trzeba się już cieszyć z tego, co jest i czekać na nowy sezon. No i co? No dobra, jeszcze z pół godzinki max. Zobaczymy, może coś się zdarzy. Ale wycięło rybę, no nic kompletnie, nie? Nic. Rzuciłem tą na prawą, ale też nic. W ogóle woda ucichła. Tak drobnica chodziła, szczupak chodził. A teraz raptownie wszystko wycięte i nie ma nic. Ani brania, ani robaki nieruszone. Teraz metody przerzuciłem jeszcze raz klasyka. Ale nic się kompletnie nie dzieje, nie? Tak na pstryknięcie się wycięło wszystko i koniec. Myślę, że po południu dopiero gdzieś coś chyba ruszy, bo nic nie widać na wodzie. Pusto, wszędzie puściutko. Za dużo chyba już dzisiaj nie powalczymy. Nie ma ryby. Nic, kompletnie nic. Ajajajaj. Kurde. Kurde, branie i zaczep. Tam zaczep, czy tam zaczepu nie miałem? Co jest? Ale ładne branie było. Tylko że ja teraz tam mam niestety, ale dosyć. Oj, chyba wszystko poszło. Uuu. No ta, bo ja tam miałem gruby przypon.
A branie było, ryba się ruszyła. Dobra, wracam po zerwaniu, jestem. Ale nie mam 20-gramowego koszyka, to damy 25. Szybko zrobiłem, wszystko mam nadzieję, że dobrze. Idziemy, bo może rybka się zdecydowała podpłynąć znowu. Ładne branie, ale w badyla, więc no bez rewelacji. Lecimy, bo może jest rybka. Dobra. Elegancko, dobra. Mam jeszcze z 15 minut. To może jeszcze coś wpadnie, no bo tak półtorej czy godzinki, półtorej godzinki gdzieś nic. O, o. Jest tam, podpłynęła drobniczka ewidentnie. O, szczupak też tam gania, ale chodzi. Łe! Dobra, ty tam nie ganiaj, zostaw tą drobniczkę, żeby ona mi tam do zestawu podeszła. Oj, szkoda, że spinningu nie mam. Ale szczupak tu chodzi. Wpłynęła drobnica w tą zatokę. Masakra. Naraz rzucę tu blisko. Nie będę rzucał tam daleko. No nie mogę dołowić tej jednej ryby jeszcze, no. No, piękna drobnica. Zobaczymy. Nie będę rzucał daleko. O, rzucę tu blisko. Wpłynęła tutaj cała ławica małych ryb. Szczupak chodzi jak szalony. O, już branie. O, no. Niesamowite to jest. Zaraz szczupak wpłynie i będzie bup, koniec. Po ławicy. O, nie ma ławicy. Niesamowite. I co, gdzie ona teraz jest? Pouciekała. Fenomenalne. Tylko rzuciłem. I zobacz, nie ma nic. A, tam po lewo teraz, o. Fenomenalne. Szczupak sobie nagania ławicę. I już bez brania. Niesamowite to jest. No i tyle na dzisiaj. Było co było. Co tam zostawcie, co uważacie. Do następnego.